Vox Kasyno to nowoczesna i licencjonowana platforma online, która oprócz szerokiej oferty gier przyciąga graczy atrakcyjnym systemem bonusów i promocji. Rejestracja jest szybka, wystarczy kilka minut, aby podać podstawowe dane, potwierdzić adres e-mail i rozpocząć zabawę. Po zalogowaniu dostępna jest kasa z popularnymi metodami płatności: Visa, Mastercard, Blik, szybkie przelewy bankowe, e-portfele i kryptowaluty. Depozyty księgowane są od razu, a wypłaty realizowane zazwyczaj w kilka godzin, zawsze z pełnym zabezpieczeniem S S L. Nowi użytkownicy mogą skorzystać z pakietu powitalnego obejmującego dopasowanie pierwszych wpłat i darmowe spiny, co daje dobry start i pozwala sprawdzić ofertę. Dla stałych graczy przygotowano szeroką gamę promocji. Cotygodniowy cashback, dodatkowe bonusy od depozytu, sezonowe akcje oraz liczne turnieje, w których można rywalizować z innymi o atrakcyjne nagrody. Ważną częścią oferty jest program V I P, dzięki któremu lojalni gracze otrzymują indywidualne bonusy, wyższe limity transakcji, szybsze wypłaty i dostęp do ekskluzywnych promocji. Wszystkie zasady są opisane jasno, więc korzystanie z promocji jest wygodne i przejrzyste. Vox Kasyno stale odświeża swoją ofertę, pojawiają się loterie, specjalne wydarzenia tematyczne i promocje związane z premierami nowych gier. W połączeniu z profesjonalną obsługą klienta dostępną dwadzieścia cztery siedem w języku polskim, daje to pełen komfort i poczucie, że aktywność gracza jest doceniana. Link znajduje się w opisie i komentarzu.